W poniedziałek 15 lutego tuż po walentynkach w Powiatowym Centrum Kulturalno-Rekreacyjnym we Włoszczowie miała miejsce walentynkowa akcja oddawania krwi. Od godziny 9 zgłaszały się pierwsze osoby, które chętnie brały udział w akcji. Zbiórki krwi we Włoszczowie od wielu lat organizowane są przez PCKR i jest to wydarzenie cykliczne cieszące się zawsze dużym zainteresowaniem. Wiemy, że to są akcje bardzo potrzebne, bezcenne, powiedział członek zarządu powiatu włoszczowskiego Rafał Pacanowski.
W imieniu Zarządu Powiatu Włoszczowskiego chciałbym serdecznie podziękować wszystkim uczestnikom dzisiejszej akcji oddawania krwi. Jest to kolejna edycja. Powiatowy Centrum Kulturalno-Rekreacyjne już od wielu, wielu lat prowadzi z powodzeniem tę akcję. No i dzisiaj mamy kolejną jej odsłonę, tak? Wiemy, że to są akcje bardzo potrzebne, bezcenne, tak?
Jeśli jeszcze nie subskrybujesz tego kanału, zrób to teraz. Daj łapkę w górę i udostępnij ten film. Akcja była planowana wcześniej. Mamy zaplanowane na ten rok kilka takich akcji, powiedziała dyrektor PCKR we Włoszczowie Teresa Chudy.
Nasza akcja była planowana wcześniej. Mamy zaplanowanych na ten rok kilka takich akcji, ale dowiedzieliśmy się kilka dni temu o tym, że Artur Banaszczyk, 21-latek z Przedborza, zachorował na bardzo ostrą białaczkę i postanowiliśmy włączyć się w pomoc w zbiórce krwi dla Artura.
Jak pokazała sytuacja z ostatnich dni, jeden z mieszkańców pobliskiego Przedborza ciężko zachorował i dzisiaj między innymi jemu jest dedykowana ta akcja. Także naprawdę wielkie, wielkie podziękowania dla wszystkich, którzy mimo obostrzeń, mimo pandemii ochoczo włączają się w to szczytne przedsięwzięcie.
Tym razem zainteresowanie przerosło najśmielsze oczekiwania organizatorów. Krew oddawały przeważnie osoby, dla których to nic nowego.
Czy to jest pierwszy raz, kiedy oddajesz krew, czy już
Drugi raz.
drugi raz? Jakie to w ogóle uczucie jest i co motywuje do tego, żeby oddawać krew?
Uczucie jest bardzo dobre. Chcę oddać krew, by pomóc innym. Jeśli jestem zdrowy, no to robię to.
Jak oceniasz w ogóle dzisiejszą tą akcję? Czy jest według ciebie liczna, czy bywały większe?
Jest bardzo liczna. Dobrze, że przyszedłem rano, to nie było takich kolejek. Ale i tak bardzo szybko się tam odbywa oddawanie krwi niż w poprzednie razy.
A jeżeli chodzi o samo oddawanie krwi, to czy to jakoś boli, czy nie?
Nie, nic nie boli, przyjemne, miły personel, szybko, łatwo.
Na akcję odpowiedzieli również funkcjonariusze Komendy Powiatowej Policji we Włoszczowie, którzy chętnie stawali do rejestrowania się, by oddać swoją krew potrzebującym. Aby akcja mogła dojść do skutku, jest potrzebny zespół ludzi, skomentowała dyrektor PCKR Teresa Chudy.
No przede wszystkim potrzeba chętnych ludzi, bo bez nich taka akcja byłaby niemożliwa. Poza tym potrzebny jest też zespół ludzi, który będzie koordynował tą akcję. W PCKR-ze koordynacją akcji krew zajmuje się pani Ela Trzebińska, która jest naprawdę niezastąpiona w tej materii. To pani Ela jest odpowiedzialna za kontakt z Centrum Krwiodawstwa w Kielcach i tutaj przygotowała całe to zaplecze. To jest bardzo ciężka praca całego zespołu, ale przede wszystkim pani Ela. To jej należą się te podziękowania.
Za stronę formalną oraz techniczną odpowiadało 10 pracowników z Regionalnego Centrum Krwiodawstwa i Krwiolecznictwa z Kielc. Akcja zaplanowana była do godziny 13, lecz już wcześniej zabrakło specjalnych worków na krew z powodu rekordowego zainteresowania wydarzeniem. Akcję wspierał Powiat Włoszczowski, Okręgowa Spółdzielnia Mleczarska z Włoszczowy oraz Fundacja Jesteśmy Blisko. W związku z dużym zainteresowaniem oddawaniem krwi, wszystkie osoby, które w dniu 15 lutego nie mogły oddać krwi, będą mogły to zrobić 1 marca, do czego serdecznie zapraszają organizatorzy akcji.